Nagle istotny sobot w sobotę rano przychodzi do mnie szef i mówi: No, panie Areczku, sobota rano mam dla pana zadanie bojowe. Myślę, super, to mój czas. Czas zabrać się za siebie, zrealizować misję, o której zawsze marzyłem. Zapisałem się na siłownię. Zacząłem biegać. Nawet przeczytałem jedną książkę. Dobra, nie książkę. Etykiety z dome się do z takim bo, Ale też się liczy, bo były litery. Po trzech dniach przygotowań przyszedłem do szefa. No i? Co to będzie za misja? Przybieraj się w pan strój i pokaż pan, co potrafisz. Tutaj masz pan tekst. Zapisałem. Tak jak się wkazał, Poszedłem do ścisłego centrum miasta. Ubrałem się w swój specjalny strój. I wykonałem misję, która okazała się być zupełnie inna niż myślałem na początku. To żabki, pki, pki, pina, zakupki, do żabki, pki, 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 do żabki, pki, pki, do żabki, pki, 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 Zmęczony po robocie wróciłem na chatę. Odpaliłem telewizor, żeby się zrelaksować. Subskrybujcie kanał Unikax, polecam fajne filmiki.